Rozdział jedenasty. O posągu Apollina Kumańskiego, którego płacz miał zwiastować klęskę Greków i niemoc Boga w niesieniu im pomocy. Nie z innego też powodu płakać miał przez, przez cztery dni ów Apollo Kumański podczas wojny przeciw Grekom i królowi Arystonikowi. A kiedy dziwem owym zatrwożeni wieszczkowie uważali, że posąg ów w morze rzucić trzeba, wdali się w to starcy kumańscy, oświadczając, że taki sam dziw okazał się w tym samym posągu podczas wojny z Antiochem i z Perseuszem, a ponieważ wtedy szczęście Rzymianom posłużyło, senat uchwalił posłać temu Apollinowi dary. Przywołani wtedy niby doświadczeńsi wieszczkowie orzekli, że płacz Apollinowego posągu dlatego pomyślną jest dla Rzymian wróżbą, że Kumy są osadą grecką i że przeto płaczący Apollo zwiastuje żałobę i klęskę krajom swoim, skąd przybył, a więc całej Grecji. Wkrótce potem przyszła wiadomość, że król Arystonik pokonany i pojmany został, czego oczywiście nie życzył mu Apollo, lecz żałował go bardzo i ten żal okazał, roniąc łzy ze swego posągu kamiennego. Widzimy z tego, że w utworach poetyckich, choć bajki opisujących, ale od prawdy niedalekich, nie są całkiem niedorzeczne obrazki czartowskich zwyczajów. Oto na przykład u Wergilego. Diana żałuje Kamili, a Herkules płacze nad bliskim zgonem Pallasa. Z tego też zapewne powodu i Numa Pompiliusz, zażywający w obfitości dobrodziejstw pokoju, a nie wiedząc i nie badając, od kogo ten pokój pochodzi, rozmyślał sobie w wolnych chwilach, którym by bogom w opiekę oddać Rzym i państwo. Nie przypuszczając zaś, aby ów prawdziwy i wszechmocny Bóg Najwyższy miał pieczę nad ziemskimi sprawami, nadto uważając, że trojańskie bogi przez Eneasza przywiezione nie zdołały długo ustrzec ani trojańskiego królestwa, ani lawińskiego, założonego przez samego Eneasza. Umyślił sobie, iż inne bóstwa obrać trzeba, które by dla tamtych dawniejszych, co bądź już z Romulusem przybyły do Rzymu, bądź po zburzeniu Alby przybyć miały, rolę stróżów przy zbiegach pełniły lub wyręczycieli przy niedołęgach.